Witamy serdecznie, kochani, w piąteczkowy dzionek.
Halloweenowi.
My tutaj w kierunku szpitala jedziemy
Tak, jest szpital.
z Kajusią. Kajusia jedzie dzisiaj na gazometrię. Pierwszy raz będzie miała takie badanie. Gazometria, ym, gazometrię robi się z, w, na, na dwa sposoby. Z krwi tętniczej i z krwi włośniczkowej.
Tak.
No i Kajusia będzie miała tą drugą opcję. Ym, taką chyba lżejszą mi się wydaje, bo to się wtedy pobiera krew z palucha.
Cyk.
A z tętnicy, no to wiadomo, bardziej może skomplikowane.
Bilecik poprosimy.
Chociaż może tylko się tak wydawać, ale może...
Nie, ale to będzie moment. Cyk i, i po, po wszystkim.
Tak, tak, to będzie moment, oczywiście.
O, jesteśmy na terenie szpitala już.
No. Tak, taki mamy szpital. Tutaj kiedyś była też przychodnia. Jak ja byłam mała, to tutaj się chodziło właśnie mm, tam, w tamtym miejscu, gdzie tutaj ten, ten, tak, gdzie te barierki, tu się wchodziło i tu były przychodnie właśnie, przyjmowały panie doktor, do których chodzimy do dnia dzisiejszego.
Aha. A, tam. Gdzie te barierki? No.
Tomek, słuchajcie, nas tutaj zaprowadzi, bo ja nie, znaczy byłam kiedyś w laboratorium w, tutaj w szpitalu, ale to lata temu, dlatego nie pamiętam.
A ja... Tak.
No i Tomek nas tutaj zaprowadzi, bo on częściej tutaj bywa.
Zaprowadzę. No i tutaj chodziłem na zabiegi.
No i tak, chodził na zabiegi, więc yy, ma wszystko rozkminione.
Już obciachane. O, jest wolne miejsce, fajnie. Nie szukamy innego.
Mhm. Dobrze.
Staniemy sobie gdzieś tutaj bliżej i...
Takie niebo. No. Pewnie, że tak.
O.
I jesteśmy. No i witamy na razie w domu, kochani. Wróciliśmy po badaniu do domu. To znaczy byliśmy jeszcze w sklepie, o tak. Byliśmy w sklepie i później wróciliśmy do domu na śniadanie. I słuchajcie, no badanie takie zwykłe, proste. Pani pielęgniarka nakuła paluch Kajusi, żeby, żeby trochę krwi pobrać takiej z palca i na wynik czekaliśmy, ja wiem, może z pięć minut. Także bardzo szybko był wynik, od razu wydrukowany. Więc z kompletem dokumentów będziemy w przyszłym tygodniu jechać do Bydgoszczy. Tam tak, ogólnie Kaja ma bardzo dobre wyniki krwi, takiej żylnej. Tam y, naprawdę jest tylko właściwie witamina D y, ma obniżony poziom, a cała reszta y, naprawdę super. Y, jeśli chodzi o gazometrię, no to tamte wyniki lekko odbiegają od, od normy, ale ja się na tych wynikach kompletnie nie znam. Pierwszy raz mam do czynienia z takim badaniem i nie znam, nie wiem, co to za parametry. Można by było siedzieć i sobie wygooglować, ale problem w tym, że co z tego, że ja wygoogluję jeden, dwa czy pięć parametrów, jak i tak przecież trzeba odczytać ogólny wynik tej gazometrii, nie tylko jakieś tam pojedyncze pojedyncze, prawda?
Tak.
Także nie będę tutaj się za, na, na, na zapas zamartwiała, wymyślała, tylko poczekam na wizytę u lekarza, który mi wytłumaczy wszystko, jak to wygląda, czy, czy trzeba jeszcze jakieś dodatkowe badania robić, czy nie, czy to jest w granicach y, normy w przypadku Kai, także nie wiem. Y, wiadomo, że człowiek się trochę, trochę się martwi, ale, y, ale zobaczymy.
To zależy od wielu czynników właśnie. No, zawsze taki niepokój.
No, mam nadzieję, że jednak będzie wszystko w porządku.
Tak.
Także w przyszłym tygodniu jedziemy sobie w podróż do, do Bydgoszczy. Pojedziemy na pewno we troje, a czy Kinga z nami też pojedzie, to się jeszcze zobaczy. No, zobaczymy, jak to się ułoży, tak.
Jeszcze zobaczymy, no. Ale podróż dużo. To już jest kawał drogi. Przyjemy trochę, troszeczkę zmęczeni, nie?
No.
Po Bydgoszczy to tak, wiecie, wyprawa jest, jeszcze przez Toruń.
No, tak, tak około dwóch godzin będziemy jechać. No.
No, a z tymi wynikami, no to tak jest, jak Danusia powiedziała. No ja nic więcej nie dodam, bo ja to tak samo miałem, jak poszłem do kardiologa, nie? Był wynik, miałem tą karteczkę taką, tam były takie o coś. Patrzyłem, sprawdzałem, norma, nie norma. A pan kardiolog tylko tak zobaczył. Cyk. A, no to dziękuję, ja już wszystko wiem. I od razu zaczął pisać leki.
Mhm. No tutaj w tym przypadku te parametry są dziwne, bo człowiek nigdy wcześniej nie doświadczał, więc nie wiem, jak to odczytywać.
<laughs> No nie, ja też nie, nie, nie miałem.
Niektóre są powyżej normy, niektóre trochę poniżej normy, ale to nie są jakieś tam nie wiadomo jak duże odchylenia.
No właśnie.
Nie będę tutaj na zapas się stresować, wymyślać. Pojedziemy, to wszystkiego się dowiemy na miejscu.
To wiemy się na miejscu.
Lekarz to oceni, prawda?
Tak.
Tym bardziej, że wiadomo, że Kaja ma nerki nie do końca zdrowe. To jest schorzenie, z którym praktycznie się urodziła, bo bardzo wcześnie zostało to wszystko wykryte, w sensie takim, co prawda trochę przez przypadek, bo ja z nią leżałam w szpitalu, kiedy ona miała, pierwszy raz, kiedy ona miała jejku ile? Około dwóch lat chyba. To wtedy pierwszy raz z nią byłam w szpitalu, bo zachorowała tak poważniej i przy okazji badań, przy okazji badań moczu też między innymi, zadecydowano, że wykonają również U S G.
Mhm.
No i w tym U S G wyszły dziwne rzeczy. No może lekarze też nie do końca wiedzieli, co to jest. I kazali mi jak najszybciej skonsultować ten wynik, to znaczy ogólnie pojechać na U S G takie porządne, solidne, więc tutaj we Włocławku akurat mieliśmy bardzo dobrego specjalistę od U S G, ten pan już nie żyje. W każdym razie on wykonał U S G, powiedział, że natychmiast trzeba konsultować dalej z jakimś tam urologiem, nefrologiem, tak.
Nefrologiem.
No więc ja zaczęłam szukać lekarzy. Byliśmy u jednego pana doktora, który nas z kolei odesłał, bo byliśmy prywatnie najpierw na wizycie prywatnej i ten pan doktor z Bydgoszczy odesłał nas na wizytę taką na N F Z, do, właśnie do szpitala w Bydgoszczy, do pani doktor nefrolog.
Bo ten pierwszy pan doktor to był urolog i on nas przekierował właśnie, po prostu pokierował nas, co mamy robić dalej. No i pojechaliśmy się zarejestrować właśnie do tej pani doktor, czekaliśmy, nie wiem ile czekaliśmy, parę miesięcy. I dostaliśmy się do niej i ona już tam nas dalej kierowała i różne badania jeszcze w międzyczasie wykonywaliśmy, żeby ocenić, jak te nerki funkcjonują, w ilu procentach są sprawne i tak dalej, i tak dalej. No i tak to trwa do dnia dzisiejszego. Konsultacje co, coroczne. Nie jest źle, to trzeba odpukać, nie jest źle. Za każdym razem jak jeździmy, to wszystko się mieści jakoś tam w granicach normy, ale no musimy się pilnować. Kaja musi też pilnować ciśnienia, bo przy jej schorzeniu bardzo często jest szybko nadciśnienie, więc tutaj pani nas doktor przestrzegała przed tym, żeby koniecznie kontrolować. Na dzień dzisiejszy Kaja ciśnienie ma super, w jej wieku naprawdę ma dobre ciśnienie, książkowe można powiedzieć.
Tak, zgadza się.
Cała reszta to przede wszystkim badania krwi, badania para, parametrów z krwi. One też są w normach, także bardzo się z tego cieszę. Gazometria troszeczkę mnie, nie ukrywam, zaniepokoiła, ale na razie ok, na spokojnie. Pojedziemy, to się wszystkiego dowiemy na miejscu. No i tak to wygląda u nas, prawda? Co chwilę, jak nie, jak nie ty, to Kaja i tak, jak nie Kaja, to z kolei ja i tak ciągle, i tak ciągle.
Ja na krew dopiero. No. No ale my tak na badania już takie, takie rutynowe właściwie.
No. No, Kaja właściwie też, no bo na razie nic tam się nie dzieje, no oby tak było jak najdłużej. W jej przypadku może być tak, że ona y, do późnej starości może z, po prostu tak, tak żyć, z, z, no, coroczne kontrole i to wszystko.
I to wszystko.
No. A jeżeli ktoś ma inny, wiecie, to też y, są różne rodzaje tych torbieli nerkowych.
Torbieli, no właśnie.
Czasami ktoś ma dopiero w trakcie życia się pojawiają, a to, to jest podobno gorzej.
Mhm.
A jak ktoś już ma to tak jakby genetycznie, tak, to jest też inaczej, to jest lepiej, można tak powiedzieć, że, że tak.
I rośnie z tym. Mhm. Kurczę, od czego się takie bierze, nie? Schorzenie.
No genetyczne to jest, nie?
No genetyczne, no ale to właśnie gdzieś tam ktoś miał.
Więc no skąd to, to, to nie wiem.
No jestem ciekaw, czy kiedyś będzie taki postęp medycyny, że będzie można wyodrębnić różne choroby. Czy to będzie etyczne, czy nieetyczne grzebanie w kodzie D N A. Bo taka zabawa w Boga, a jak nieraz pokazują filmy, że zabawy w Boga, no niestety dla ludzi zawsze źle się kończą.
Mhm.
Ale wiesz, tu już nie chodzi mi to, to jest fantastyka, nie? Ale mi chodzi o to, żeby wyodrębnić takie rzeczy.
Z kodu D N A.
Ale na przykład na dzień, w, w obecnych czasach można na przykład y, zbadać sobie, jak ktoś na przykład y, jest obciążony y, rakiem piersi, no nie? To kobiety też robią badania takie genetyczne, czy są mocno obciążone, czy nie są obciążone, czy...
No właśnie. No. Już nawet jest nazwa, tylko to jest tak fachowa nazwa, że ja już zapomniałem. I jest nazwa i właśnie parę dni temu, może tydzień temu, mówił pan doktor właśnie, że oznaczają, już jest specjalna nazwa tego i ona już wie, że ona jest obciążona.
Mhm, mhm.
Jej babcia chorowała na raka piersi, mama i ona też, ale jeszcze nie choruje. Uuu. No i jest dyga.
No, ale dzięki takim badaniom też można na przykład e, uniknąć, prawda?
Tak. No.
Wcześniej się za, za, zapobiegać, o tak, żeby nie doszło do powstania nowotworu.
Zapobiegać, dokładnie. No.
No to takie są postępy.
To nie, nie są pewnie, kurczę.
W ogóle są postępy w medycynie <laughs> ogromne. Nie w, nie w każdej jeszcze dziedzinie, ale w wielu już jest.
Teraz już płuc mogą operować, nie otwierając pacjenta w ogóle.
Tak.
A dawniej nie do pomyślenia, nie? A tam serduszko, tam żyłki jak niteczki, jak włosy, kurczę.
No dzięki obecnej technologii można również operować na odległość, jak się okazuje, nie?
Hmm. O, to jest niesamowite. Wyobrażacie sobie, no jest trudna operacja, akurat lekarz jest zajęty albo nie ma takiego specjalisty. Pan doktor jest we Włoszech na przykład, albo w Atenach sobie gdzieś tam przebywa dokładniej, a, a pacjent w Polsce. No, dzięki szybkiej sieci pięć G, no to opóźnień nie ma. On wykonuje ruchy robotem, a robot w Polsce wykonuje to, co cięcia, co pan doktor robi. Nieprawdopodobne, co się teraz, jaki postęp się dokona. Ale widzicie, mimo takiego postępu umieralność jest spora. Jak kiedyś pan profesor Religa świętej pamięci powiedział, że główną i właściwie jedyną przyczyną, prawie jedyną przyczyną w Polsce zgonów, to są zawały serca. I do dzisiaj tak jest.
To znaczy tak, no ogólnie.
Podyktowane, wiecie, różnymi chorobami, na przykład nowotworem.
Mhm. Mhm.
No.
Ogólnie niewydolność krążeniowa, dużo udarów teraz też jest też, nie?
Udarów jest dużo. No. I nadal, nadal się to nie zmieniło, czyli nadal albo robimy coś źle, albo się źle odżywiamy, no ale, ale zawały serca. No ale widzicie, no nadal też są nowotwory, które nie są uleczalne, nie? Oficjalnie.
Mhm.
Jak nowotwór trzustki.
Na wczesnym etapie on jest wyleczalny, ale najczęściej jest tak, że jak go wykrywamy, to już jest w takim, tak rozwinięty, w takim stadium, że po prostu, no właśnie.
Tak. Za późno. No, tak jak wątroba. Wątroba jak nas boli, to już, to już jest bardzo, bardzo daleko za późno.
Mhm. No wiadomo, jak nic nam nie dolega, to nie badamy się pod tym kątem, nie?
Ona nie jest unerwiona i no nie badamy się.
I właśnie, no to to tak jest, no ale co, no.
Hmm. Badajcie się, szczepcie się, kochani. Ja już to kiedyś mówiłem, podkreślałem, żeby nikogo nie straszyć, ale kiedyś tak mówiła pani doktor ze szpitala Jana Pawła w Krakowie, że od wielu lat jest cicha epidemia, jeśli chodzi o wirusa w wątrobie. Wirusa C i B. Na C ponoć Jest już jakiś retrowirus. Czymś go tam powstrzymują, pani Katarzyna Dowbor się leczy. Ma nowe leki. Ale na wirusa B nie ma. A to naprawdę jest zaraźliwe. Zaszczepić się. Jeśli ktoś jest, ktoś ma wirusa w wątrobie, to od lat obowiązuje do dziś na pewno też. Po prostu za darmo się szczepicie. Tylko musi ten ktoś pokazać wypis ze szpitala, że był w szpitalu, że jest zdiagnozowany i za darmo dla całej rodziny cyk, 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 cyk.
Mhm.
A zarazić się jest bardzo łatwo. Myć, przede wszystkim myć ręce. To jest najprostsze, co od lat nas uczyli nawet w przedszkolu, nie? Przychodzimy z miasta, myjemy ręce, bo to też jest choroba brudnych rąk. To będzie zaraźliwy i nie musi dochodzić do wymianów płynów ustrojowych.
Mhm. No i to tak właśnie jeśli chodzi o to, znów o te takie problemy właśnie związane z chorobami, ze, ze zdrowiem, z lekarzami i tak dalej.
Hmm. No tak, tak, tak. No ale byliśmy dzisiaj na tych badaniach i wiecie, tak nas natchnęło, no bo o tym mówimy, bo to nas spotyka na co dzień, nie?
No, no tak, no.
I was też.
Jak vlog to vlog.
Jak vlog to vlog.
Tak, codzienne nasze, nasze życie, nasze sprawy, tak.
Codzienne nasze życie.
No a dzisiaj Halloween, także się przygotowujemy. Znaczy, taki, wiecie, no to jest może za duże słowo, ale mimo wszystko jakieś tam przekąski są.
Przygotowujemy się.
E, Balony nawet są, zaraz je będziemy też nadmuchiwać.
Balony są.
E, Tutaj, słuchajcie, wczoraj byłam z Kajusią w sklepie, kupiliśmy e, takie patyczki. E, Tu jeszcze właśnie te baloniki Wam chcę pokazać, takie z duszkami. Później też Wam pokażemy, jak napompujemy je. Także zostaną, trzy zostaną u nas, trzy zabierze Kinga do koleżanki. I jeszcze tutaj mamy taką girlandę też halloweenową. Także będzie się działo u nas. Zapraszamy na imprezę halloweenową.
Tak.
<laughs> Oczywiście, tak wiecie, to jest wszystko może za duże słowa, ale, ale sobie po prostu posiedzimy.
Zapraszamy. Cztery tysiące widzów przyszło.
<laughs> Posiedzimy sobie, miło spędzimy czas we troje dzisiaj.
<laughs>
Coś tam pooglądamy ciekawego. Kaja już tam jakieś ustaliła ym, propozycje filmowe na dzisiejszy wieczór, więc mam nadzieję, że, że będzie, będzie miło po prostu.
Tak. Będzie fajnie.
No a Tomek ma wieczorną jazdę, będzie musiał zawieźć Kingę i jeszcze ją później przywieźć, także późnym wieczorem.
Ja tylko zawiozę
No, to znaczy byłoby to, byłoby to możliwe, gdyby nie fakt, że jutro jest święto zmarłych.
nad ranem.
No to nie będziemy tutaj koleżanki, rodziny obciążać i, i wiadomo, że każdy chce wypocząć, wyspać się i następnego dnia idzie na, na groby bliskich.
Fajnie.
Więc ta opcja nie wchodzi tym razem w grę, ale myślę, że następnym razem po prostu Kinga sobie tam na noc zostanie i, i będzie, nie trzeba będzie jeździć po nocach.
Mhm.
Także dobra, my się do, do Was odezwiemy jeszcze za chwilkę. Pokażemy Wam nasze y, halloweenowe y, przysmaki i y, nadmuchamy te balony. Nie?
Tak. I to.
Halloweenowe. Joszka tutaj się do tych balonów próbuje dobierać. Tutaj z tej strony jest, no tutaj z tej strony taki duszek ma, jest.
Kukulek również.
Tutaj z drugiej strony właśnie taki, o, i nietoperki. Także mamy takie. Kajusia ma stopę cukrzycową. <laughs> No, to jest takie musujące, wiecie. No, także słuchajcie, balony trzy idą, y, jadą z Kingą, a trzy zostają z nami. Jeszcze mamy taki właśnie napis, girlandę Halloween. Fajna ta girlanda. Można gdzieś na ścianie sobie przyczepić lub właśnie na jakimś meblu. I też spoko. No i trochę słodyczy. To też się jakoś tam podzielimy. Trochę Kinia weźmie, trochę my. Ciasteczko z wróżbą. Tomek najbardziej się cieszy z tych pajączków, słuchajcie. <laughs> On to jest żelkowy chłopak.
A ja najbardziej się cieszę z tych chrupek i orzeszków.
Także mhm, z chrupek.
I skarboników, bo
Chrupki fajne, orzeszki.
to i to jest co roku, i to, i to jest pyszne zawsze.
Tak, tu jeszcze mamy takie o od Wednesday. I tu od Wednesday, o, pianki. No i oczy, oczywiście.
I ja mam taki pomysł, że rozpuścimy te pianki w airfryerze i damy do popcornu.
No. To będzie obrzydliwie słodkie i nie wiem, czy smaczne, <laughs> Kaja. Jajks. No dobra. Także taki, taki będziemy mieli wieczór dzisiaj. I słuchajcie, tutaj na spodku siło to ten kartonik. Tam w środku są dwie sztuki ciasteczka z wróżbą. Jesteśmy ciekawe, co jest w środku. No i na waszych oczach sprawdzimy, coś się tam kryje w środku.
Będzie ta wróżba. I wreszcie oczywiście są dwa ciasteczka.
Mhm. One są takie twarde przeważnie, nie?
Ym,
No, takie kruche, okej.
to twarde było wtedy w Krakowie. Ostatnio twarde.
No.
Test smaku najpierw.
Test smaku. Jakie, jakie chrupiące. Produkt polski.
Dobra.
Dobra?
Chodź. Mhm.
No dobra, to teraz zobaczmy, jaka jest wróżba. Jest wróżba.
Uwaga.
I uwaga, uwaga.
Najgorszą atrakcją tego Halloween będzie twoje karaoke.
<laughs> Jakie miłe słowa. <laughs> Wspaniale.
Ale jeszcze jest druga. A nie, to jest po angielsku.
Aha, okej. Patrzcie.
A jeszcze jest druga wróżba. Pięknie.
<laughs> Okej. Miło nam bardzo. Co tam jest napisane? W Halloween należy wystrzegać się przebiegłych czarownic.
Halloween należy wystrzegać się przebiegłych czarownic.
Ha, ha, ha. <laughs> No okej.
Bardzo miłe te wróżby.
Tak.
No i tak, kochani, my życzymy Wam przyjemnego piątkowego wieczoru. Mam nadzieję, że, że spędzicie ten wieczór tak, jak lubicie najbardziej. My nikogo do niczego nie zmuszamy, każdy świętuje tak, jak chce. Najważniejsze, żeby tym, co robimy, nie robić innym krzywdy. No i będziemy kończyć tego vlogasa. Także pochwaliliśmy się, jak nasz wieczór będzie dzisiaj wyglądał. Cieszymy się bardzo. My się zabieramy za robienie obiadku teraz. Za chwilę trochę posprzątam w domu. Tomek teraz wyszedł do pracy. Ja jestem sama z dziewczynami. No i co? Sprzątamy w domu i potem będziemy już balować. Także dziękujemy bardzo, że jesteście z nami. Życzymy Wam dobrego wieczoru, spokojnego weekendu. Uważajcie na siebie. Jak gdzieś wyjeżdżacie, to też uważajcie na drogach, żeby było może wolniej, ale bezpieczniej. Także pamiętajcie o tym. Trzymajcie się i do zobaczenia. Widzimy się jutro. Pa, pa.